e orzecznik kropka p l. Zdrowe podejście do dokumentacji.
Witam serdecznie, nazywam się Patryk i przedstawię Państwu, jak wygląda edycja karty badania już po wydanym orzeczeniu. W tym miejscu specjalnie zrobiłem błąd, żebym mógł pokazać, jak wygląda cały proces. Nie będę uzupełniał całej karty, tu przybiję tylko pieczęć i zatwierdzę jako podpis. Wydam orzeczenie. Wybieram rejestr. Na moim przykładzie jest to Stalowa Wola Profilaktyka. Otwieram orzeczenie. W tym momencie widzę, że jest błąd w orzeczeniu. Także zamykam. Przechodzimy do karty badania z powrotem. Jak Państwo widzą, w tym momencie próbuję skasować, napisać. Nic się nie dzieje, ponieważ karta badania została zablokowana tym właśnie podpisem. Usuwamy podpis, poprawiamy, zjeżdżamy z powrotem na dół, zatwierdzamy, zapisujemy i zamykamy. Przechodzimy z powrotem do orzeczenia i automatycznie w orzeczeniu też nam się to poprawi. Dziękuję za uwagę i życzę Państwu miłej pracy.
Wypróbuj bezpłatnie na e orzecznik kropka p l.